Idziemy drogą trolli. Tu przez śnieg. <laughs> O.
Tam jest pan czerwony śnieg.
Co tutaj mamy? Frokost lasem. Juhu! Możesz zrobić tylko wow. I tu sobie siedzi dziki bakoma <laughs> na skale.
<laughs> Tak. Piotur idzie.
Na skale. O, przy zachodzie słońca siedzi dziki bakoma. O! No, jesteśmy na drodze trolli, czy na skale trolli. Jak to się nazywa dokładnie?
Trollveggen po angielsku albo po norwesku, nie wiadomo.
Trollveggen.
A po polsku to jest ściana trolli, która jest...
Ściana trolli. Jesteśmy na ścianie trolli. Tutaj dziki bakoma.
O, jest ekstremalnie, naprawdę. Ale widoki naprawdę fantastyczne. Piękne widoki. Zobaczcie sami.
Raumę.
Tam na dole jest rzeka Rauma. Tu park. I ta rzeka, co płynie.
To Pozdrawiam.
A tam jest Romsdalseggen po drugiej stronie.
Tak, tam byliśmy tydzień temu.
Tam byliśmy niedawno. Tu jest trasa, trzeba zejść na dół. O. To nic. Schodzimy. Nie wiem jak, ale schodzę. Ekstremalna trasa. Hardkorowa na maksa, ale super. Wow, ale widoki. Widoki normalnie. Przepiękne. Coś pięknego.
Dojdziemy chyba, nie? Jak my dojdziemy?
Jak my zejdziemy, to ja nie wiem.
Będzie jakaś lina u góry.
Takie pomiędzy skałki, więc tu się fajnie idzie. Wow, jakby rozwarstwienie skał pomiędzy. Ściana trolla! Juhu! Wow! Pierwszy troll zaliczony. Wow! Wow! <laughs> Co to? Lęk wysokości?
Trochę. Się nie bał człowiek, to potrafi być gorzej.
Wow! Jakie widoki! A, tam jest ten kamyczki. Ale piękne widoczki. Czy ty to widzisz, co ja? <laughs> Co jest przed nami? Bo on jest taki o. <laughs> Teraz czeka nas zejście na dół. Wejść fajnie.
To wejść jeszcze super.
To wejść się weszło, ale teraz zejść, nie?
Jak ja tam zejdę? Proszę pana.
Proszę pana, jak ja teraz zejdę? Włączymy kamerkę też.
12, no.
12 w nocy. Zobaczcie, jaka pogoda. Jest jasno. Słońce już zaszło.
Pogoda jest super. Teraz są białe noce.
A można chodzić po górach jak kozica.
Można chodzić jak kozica, jak kozy. Tylko że kozy skaczą.
Tak, my nie umiemy.
A my jak małpki. Tylko tu jest taka o, płasko się idzie. Teraz trzeba znaleźć miejscówkę na rozbicie namiotu, odpocząć. No i rano na kolejną wyprawę. Patrz, jakbyśmy tam zeszli, to po tych kamieniach można iść na tą drugą.
No.
Bo my wyszliśmy na ten szczyt jeden.
Tak.
Przeszliśmy trudną trasę. Teraz nas czeka lżejsza trasa i mamy linę. Więc jest dobrze. Nie ma to jak przejść na początek bez liny, a tu jest z liną. O, lina jest elegancko zawieszona. No, super! Lina! No, namiot rozstawiony na śniegu. Teraz idziemy się przespać, no odpocząć po górkach ekstremalnych. Pokażę wam namiot zaraz. O, namiot stoi w śniegu. Tu ładnie kamyczkami oparte. Piękny zachód słońca.
Będziemy mieli kurwa.
Tu jest <laughs> na buty.
<laughs> Na buty i chuj.
No. A tak wygląda namiot. O, jest. Oj, shit. <laughs> Mój. <laughs> Ha. Śpiwór mi odleciał. No, to nic. Do zobaczenia później. No to wracamy do domu. Wracamy z drogi trolli. Zobaczcie, tam to jest droga trolli. Te skały tam do góry, tam byliśmy.
Na samej górze. Już wiaterek wieje. Wysokość jest konkretna.